Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Na wstępie chciałabym wszystkim naszym kobietkom, które nas oglądają, życzyć wszystkiego najwspanialszego, dużo siły, uśmiechu na twarzy i samych wspaniałych chwil. Teodor dołącza się do życzeń razem ze swoim Leatherface'em.
Leatherface'em.
Niestety lemurek stracił już pół twarzy, ale Teodor się dołącza do życzeń, chłopaki na pewno też.
Oczywiście.
Tak.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego kobiety. Słuchajcie, przechodzimy do wysiewów. W tamtym roku niestety spóźniłam się, ale nie było aż tak źle, coś tam nam wyrosło, czymś tam się mogliśmy cieszyć. W tym roku trochę inaczej to przemyśleliśmy, nie będzie aż tyle pomidorów, bo jeszcze nie mamy szklarni, więc myślimy, żeby po prostu już później pójść w te pomidory, jak szklarnię sobie zrobimy na jesień, więc pomidorów będzie więcej w przyszłym roku, a w tym roku bardziej w jakieś takie różnorodne warzywa. Więc dzisiaj będziemy wysadzać pierwszą turę. Będą to pomidory malinowe warszawskie, tylko ze dwa krzaczki, tyle wystarczy. Więcej będzie małych pomidorków, takich koktajlowych, to jest odmiana tygrysia, jakiś tigerella. I jeszcze tu mam pomidory black cherry. I jeszcze miałam tu jedne, ale widzę, że mi się zagubiły. Bajaja, tak się nazywają, tak śmiesznie, bajaja. Ale gdzieś już je zgubiłam, <laughs> teraz je znajdę. A tu są. To są takie karłowate. I chyba w tamtym roku mieliśmy ich najwięcej. I bardzo, bardzo były dobre, więc te będziemy wysiewać i właśnie z tych mniejszych chcemy więcej, bo naprawdę fajnie nam urosły. Będziemy wysiewać też seler, ale seler będziemy od razu wysiewać sobie do gruntu, więc później pójdziemy na zewnątrz. Będziemy też wysiewać pora, kapustę głowiastą białą, będą gołąbki, tak? Z tych się robi gołąbki. I mamy na taśmie, kupiliśmy tak na spróbowanie pietruszkę korzeniową i marchew jadalną. Dodatkowo będziemy też jeszcze wysiewać koper. W tamtym roku sobie bardzo dużo pomroziliśmy. O, jeszcze kolendrę muszę znaleźć. A ja nie wiem, czy w tamtym roku całej kolendry nie wysialiśmy.
To się dokupi.
Musimy kupić, bo kolendrę też sobie zamroziliśmy i polecamy kolendrę, naprawdę super sprawa. Dodatkowo jeszcze sobie wysiejemy trawę pampasową i stipę, bo stipę, bardzo nam się podoba stipa i myślimy, żeby jeszcze sobie wysiać trochę więcej, żeby było ładnie. Z kwiatków dodatkowo będziemy sobie nie wysiewać już, tylko po prostu wysadzać, tak się to mówi, <laughs> dalie Peonie czy piwonie. I dalie mamy w różnych kolorach, więc będzie kolorowo. I dodatkowo jeszcze w Actionie, bo to wszystko jest z Actiona, dokupiliśmy sobie taką mieszankę. Tutaj chyba jest jakiś czosnek, alium i jakieś inne kwiatki, a my takie właśnie w stylu polnym, jak mogę to tak określić, lubimy. Nie lubimy za bardzo róż, takich sztywnych, wiecie, takich reprezentatywnych kwiatów to tak nie lubimy, bardziej lubimy takie swojskie, polne. Także bierzemy się do roboty, będziemy wysiewać. Kupiłam specjalne podłoże do wysiewu i do pikowania, bo wiadomo, że po jakimś czasie trzeba będzie je ojejku, podzielić te nasze wysiewy, które urosną. Tym razem zdecydowałam się na taką ziemię. Nie wiem, czy dobra, czy niedobra, ale była w dobrej cenie. Mam stare jeszcze te takie znaczniki, jak to się mówi. Takie, może podpisuję sobie, będę wiedziała, które jest które, ale na przykład ten mazak to w ogóle spływa, <laughs> więc w tamtym roku miałam problem z niektórymi, bo z niektórych po prostu cała ten marker zszedł. Nie wiedziałam, które jest które, jeżeli chodzi o pomidory. I co? Teodor się na mnie patrzy.
To co, wsadzasz to do tych foremek i będziemy sadzić.
Tak, muszę sobie rozpisać, które... Tak, będziemy sadzić, no.
Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. Hey, you give me roses, set me apart. All I feel was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Think it better run, I swear. Follow you no matter where. Think it better run, I swear. Follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna admit I'm better on my own, better on my own.
You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. 'Cause I don't wanna be, hey, like the wanna flee, like the wanna leave, I never surrender, but ever remember my lover. Did you give up on me? Have you never learned the lesson? Sorry, I will never be.
Pomidory ogarnięte. Zdecydowanie jest ich mniej niż w tamtym roku. W każdej tej doniczce, nie wiem, czy to się tak fachowo nazywa, ale w każdym jest po 3 nasiona, które jeżeli urosną, to będziemy jeszcze później pikować, więc troszeczkę będzie ich więcej, ale nie aż tyle, co w tamtym roku. Zdecydowaliśmy się tylko na taką jedną sadzonkę. Są tu 3 nasiona tych większych pomidorów malinowych, reszta to są te małe takie koktajlowe, powiedzmy. I one naprawdę w tamtym roku wyszły przepyszne, mieliśmy ich tony. <laughs> Myślę, że w tym roku też będzie tak fajnie. Teraz jeszcze dosadzimy tutaj koperek i wysadzimy te trawy pampasowe i stipy, a później przejdziemy na zewnątrz, albo jeszcze zrobimy te dalie tutaj w środku, jeżeli chodzi o doniczki, a później przejdziemy na zewnątrz i w grządki wsadzimy resztę. Zobaczcie, jak usnął.
Ale wy nudzicie. Taki to pożyje.
Jak widzicie, wszystko już jest zrobione. Teraz trzeba to tylko zalać wodą i czekać, aż zacznie kiełkować. Jak wykiełkuje, będą 2 listki, to tam, z tego co pamiętam, się zaczyna pikować. Zabieramy nasze nasiona, które będziemy wsadzać bezpośrednio do grządek, zabieramy dalię, zabieramy ziemię, której kupiłam od groma, więc jeszcze nam trochę pewnie zostanie, chociaż z drugiej strony, no jak to trzeba będzie wypikować i jeszcze przecież będziemy dosadzać cukinię zieloną i żółtą, bo dokupiliśmy żółtą. Jeszcze kolendrę na pewno będziemy dosadzać, słoneczniki, maciejkę. No trochę jeszcze tego będzie, więc na pewno będziecie mieli co oglądać, ale to już w kwietniu. A teraz wychodzimy na zewnątrz, ubieramy się ciepło i wychodzimy. Słuchajcie, jesteśmy na zewnątrz, zrobiło mi się trochę gorąco, bo tutaj ładnie ogarnęliśmy troszeczkę te chwasty, które nam wyrosły. I jednak mi się znowu zrobiło zimno. Będziemy sadzić marchewkę, pietruszkę i te dwie będziemy sadzić na taśmie. Pierwszy raz będziemy coś takiego robić. Mamy dodatkowo jeszcze por, seler i kapustę, ale to już w nasionkach normalnie będziemy wysypywać do gruntu. Tu sobie fajnie podzieliliśmy 3 rajki pomiędzy czosnkiem i cebulką i będziemy teraz działać. Także wyciągam tą taśmę, trzeba będzie ją podzielić, bo ona jest 6-metrowa, więc nam starczy jeszcze na przyszły rok. A teraz zrobimy tyle, ile nam się uda zakopać. Tak to wygląda.
Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there, hey. You give me roses, set me apart. All I feel was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Think it better run, I swear. Follow you no matter where. Think it better run, I swear. Follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna admit I'm better on my own, better on my own. You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. 'Cause I don't wanna be hate, like the one to flee, like the one to leave. I never surrender, but ever remember my lover. Did you give up on me? Have you never learned the lesson? Sorry, I will never be, even in your dreams, the one you wanna see. Think it better go someplace I don't know, 'cause I got your picture on my I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where.
Gotowe, wszystko jest wsadzone. Została nam ostatnia grządka wzniesiona. Ona jest zostawiona na pomidory, na cukinię i na to, co jeszcze tam będziemy chcieli wysadzić, na przykład kolendrę, i będziemy przesadzać później koperek, który tam zasadziliśmy w tych małych doniczkach. Zostało nam tylko teraz do wysadzenia dalie, piwonie i te różne inne polne kwiaty, więc zabieramy się do roboty, tylko sprzątniemy tutaj te grabki i inne rzeczy i zaraz się widzimy. Słuchajcie, najpierw wsadzimy sobie dalie do donic i pomieszaliśmy sobie, w każdej jest jedna taka odmiana, a w drugiej, znaczy i druga to jest taka odmiana, tu jest taka pomponiasta bardziej, a tu jest taka strzelista, nie wiem, tak, bardzo ładne są te kwiatki. A resztę, czyli te piwonie i tamte Dziwne, różne <laughs> kwiatki będziemy chyba wsadzać tam, gdzie są tulipany. I zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie to fajnie nam wyglądać. Będzie kolorowo. Także to sobie wsadzamy w donicę i podlejemy i będziemy czekać, aż urośnie.
Znaczy to chyba do domu musimy zabrać.
Tak, będziemy no tak, mamy podstawki takie na razie no, kiepskiej jakości, ale musimy dzisiaj podjechać do sklepu, to na pewno coś dokupimy i będziemy podkładać pod to, żeby nam nie przemakało, tak? A tutaj mamy dziury?
Tak.
Dobra, to działamy.
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Jesteśmy pod naszą rabatą w założeniu tulipanową, ale zobaczcie, coś tam wyrasta. Mam nadzieję, że wszystkie wyrosną, albo przynajmniej połowa. I teraz będziemy się starać próbować, bo widzicie, tutaj kolejne wyrastają. Trzeba starać się próbować, żeby nie uszkodzić tych cebulek, które będą rosły. I tutaj będziemy... O, tutaj... Co to kurwa?
Ziemia może zamarzła.
A, zamarzła, no. Ale tutaj widzicie, kolejne wybija, więc nie wiem, jak ja mam się postarać, żeby tutaj niczego nie uszkodzić. I będziemy sadzić czosnki alium, które też sadziliśmy na jesień razem z czosnkami ozdobnymi Globemaster. Mamy ich 25 sztuk. Będziemy sadzić coś takiego, nie wiem co to jest. <laughs> Coś takiego i coś takiego. To jest jedna dalia, taka jeszcze dodatkowo była w tym opakowaniu. Jest tutaj 50 sztuk roślinek, więc bierzemy się... A, i piwonia, tylko nie wiem, <laughs> czy coś z tego będzie, bo dostaliśmy coś takiego.
Takiego suchara.
Nie wiem, co to jest i czy coś z tego będzie. Wsadzimy, zobaczymy, może urośnie. <laughs> Także działamy.
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah, yeah, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah, yeah, yeah. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth?
Jesteśmy już po. Mam nadzieję, że wszystko wyrośnie, tak jak wszystkie te rzeczy, które sadziliśmy na jesień. Trzymajcie kciuki. Na razie jest tam strasznie twardo, bo ta ziemia troszkę przymarzła. Chociaż po tamtej stronie nie. Także trzymajcie kciuki i będziemy za jakiś miesiąc pewnie widzieć efekty naszego wkopywania i widzimy się w kolejnych odcinkach, w których będziemy na przykład sprzątać naszą działkę z kory, z suchej trawy i z innych rzeczy. Także zapraszamy na kolejne odcinki, a jeżeli chcecie obejrzeć pozostałe odcinki z serii ogrodowej, to zapraszam Was, na końcu będzie playlista. Do zobaczenia.